Czapka. Coś założyć na głowę. Dress code był restrykcyjny. Czapki z daszkiem nosili mniej zamożni. Meloniki i kapelusze lepiej sytuowani. Wyjść na ulicę bez nakrycia głowy to było nie do pomyślenia dla szanującego się obywatela. Każdemu pasowała maciejówka, czapka dozorców, dorożkarzy i najważniejszej głowy w państwie, marszałka Piłsudskiego. Nosił szarą. Dorożkarze mieli czarne maciejówki z lakierowanym albo skórzanym daszkiem. Sprawdzał się w razie deszczu. Przedwojenna maciejówka była bardziej klasyczna, ale podszewkę, z uwagi na oszczędność, mogła mieć zszytą z różnokolorowych skrawków. Często rzemieślnik zostawiał dosłownie 2 mm na szew, żeby zużyć jak najmniej materiału. Po wojnie ciągle był na nie szał. Wymyślano różne wariacje z ozdobną taśmą, plecionką albo sznurkiem na otoku czy daszku. Ludzie brali nie tylko czarne, granatowe i szare, ale też beżowe i brązowe. Była też wersja letnia z białego płótna. Ten fason to evergreen. Dzisiaj jako unisex występuje w wersjach z wzorzystych, a nawet kwiecistych materiałów. Kaszkiety to z kolei klasyczne czapki sportowe z małym, zgrabnym daszkiem i wąską główką. Na przykład brązowa cyklistówka ze sztruksu, sportowa angielka z kratkowanego tweedu, cyklistówka w 8 klinów z guzikiem, bez której nie wypadało pokazywać się na wyścigach służewieckich. Wodniacy mieli swój krój – szyprówkę. Młodzi przerzucili się na degolówki. Stały się modne po wizycie francuskiego prezydenta Charlesa de Gaulle'a w Warszawie. W 1967 roku wojskowe kepi francuskiego pochodzenia dobrze się kojarzyło. Schodziły też dokerki, robione na wzór czapek pracowników portów. Były rolowane nad uszami po zdjęciu z głowy, można je było schować do kieszeni. Męskie nakrycia głowy często wyglądały niemal identycznie, dlatego na skórzanym pasku od wewnątrz wybijano inicjały właściciela. Jedno spojrzenie i wiadomo, czyja to własność. Nieporozumienie zażegnane. W męskich czapkach i kapeluszach tradycyjnie wszywano potnik, bawełniany lub skórzany pasek. Odpowiadał za kształt i chronił wierzchnią warstwę przed przesiąknięciem. W damskich kapeluszach nie występował. Do czapek używało się maszyn łańcuszkowych. Wyglądały jak miniaturki i szyły wolno, 8 ściegów na minutę.
Dzisiejsze stebnówki są 4 razy szybsze, ale czapka uszyta na maszynie łańcuszkowej jest o wiele ładniejsza. Szycie czapki to była wyższa szkoła jazdy. Najczęściej mierzyło się poprzednią czapkę. Przy zakupie pierwszego nakrycia obwód w połowie czoła i centymetr nad uszami, tam gdzie czapka miała przylegać do głowy. Rysowano szablon na materiale według fasonu i rozmiaru. Materiał dekatyzowano. Krojono wielkimi nożycami. Ręka ani drgnęła. Ale nożyczki cięły równo tylko pod jedną warstwę. Gdy się podkładało dwie na raz, nie były jednakowe, bo nożyczki spychały materiał w zależności od kąta nachylenia. Można było używać siekarek introligatorskich. Cięły jednakowo, równomiernie, z góry. Prętowanie. Wszywanie pręta w obwód czapki o rozmiarze głowy też było zaawansowanym etapem. Młodzik zaczynał od krojenia podszewki i pikowania. Szwy trzeba było rozprasować specjalnym żelazkiem z dodatkiem mydła. Wtedy były gładkie. Na koniec zostawało obciąganie daszków, żeby materiał się nie fałdował, rant był prosty, a szew niepokręcony. Po zejściu z maszyny czapka trafiała na drewniany klocek do wyprasowania. Wkłady do daszków można było kupić gotowe albo zrobić samemu, pokroić płytę polipropylenową. Dawniej dawali tekturę, ale to była inna tektura robiona z klejem kostnym, nasycona szelakiem. Nazywało się to fibra i nawet walizki z tego robili. Dzisiaj się tego nie dostanie. Tektura makulaturowa to zupełnie co innego. Jeszcze w latach 70. czapki były popularne wśród studentów. Ci z uniwerku nosili białe rogatywki. W zależności od wydziału mieli otoki w różnych kolorach. A czapka Politechniki była brązowa z czarnym otokiem i czarnym daszkiem. Kiedy zaczęły się protesty w marcu 68, studenci noszeniem czapki manifestowali przed milicją swój status. Był nawet taki dowcip. Dlaczego jedni milicjanci mają pałki czarne, a drudzy białe? Bo jedni są od uniwerku, a drudzy od Politechniki. W PRL-u nakrycia głowy przestały być oznaką elegancji. Na ulicach coraz częściej widywało się gołe głowy. Czapek szukali jedynie mężczyźni w pewnym wieku, kiedy to bez nakrycia głowy wygląda się jak w negliżu. Panie, których berety stały się symbolem religijnego przywiązania, harcerze, którzy w strategicznych miesiącach potrafili wyczyścić półki z rogatywek.
W końcu pojawiły się bejsbolówki. Nieodłącznym elementem stroju warszawskich raperów stały się wpierdolki z mocno wygiętym daszkiem i pięciopanelówki, szyte z pięciu elementów. W wersji hipsterskiej z kaszmiru, z jedwabną podszewką, miękkimi gąbkami i skórzanymi paskami do regulacji. Każda ma numer i designerskie opakowanie. Widać je często na zdjęciach z Berlina, Zurychu, Helsinek. Ulubioną czapkę można profesjonalnie serwisować, dać do odświeżenia, do odprasowania, a nawet do powiększenia. Wcale nierzadko zdarzają się mężczyźni z obwodem głowy o rozmiarze powyżej 60 cm. Melchior Wańkowicz miał rozmiar 66, Maciej Nowak 65. Wraca moda na kaszkiety, szyte z bawełny, tweedu, lnu. Czysty len jest twardy i trudno go naciągać. Czysty len jest twardy i trudno go naciągnąć, ale sprawdza się zwłaszcza latem. Na zimę szyje się ze skóry i wełny, z ocieplonym, pikowanym wnętrzem, z nausznikami. Czapki w kliny, w kratkę, kojarzą się z przedwojennym sznytem. Klasyczne jodełki obok jadowicie zielonych albo turkusowych cyklistówek. Zawadiacko nasunięty na czoło kaszkiet to niekoniecznie odwołanie do elegancji. Bardziej w cenie jest skojarzenie z warszawskim cwaniakiem i chuliganem. Coraz częściej klasyczne męskie nakrycia głowy noszą dziewczyny. Kiedyś na czapki przerabiano materiał z worków jutowych. Tych samych, w których ziarna kakao przyjeżdżały do fabryki Wedla. Materiał był wytrzymały, a pod luźny splot dawało się podszewkę. Worki brano bezpośrednio z fabryki. Zwyczaj się utrzymał. I dziś można dostać jutową bejsbolówkę w naturalnym kolorze płótna z resztką nadrukowanych liter, cyfr i grafik wskazujących na rodzaj i partię importowanego towaru. Od środka ma podszewkę w różowo-pomarańczowe kwiatuszki.